Cześć, z tej strony firma Optimum Temp. To będzie nasz pierwszy filmik na kana- naszym kanale YouTube'owym. Będzie bardzo prosty na temat leasingu, jego dokładne informacje, rodzaje, zalety, podmioty, przedmioty, uczestników. Takie podstawowe informacje, które powinno się wiedzieć przy tym, jakie się składa na temat leasingu. Czyli tak, leasing to przede wszystkim forma finansowania w inwestycje, umożliwiająca inwestorowi dostęp do dóbr inwestycyjnych bez konieczności zakupu tych dóbr. O co w tym chodzi? To mniej więcej takie, że po prostu możliwość finansowania bez jakby udziału własnych pieniążków. Finansujemy z, z pomocą firm leasingowych e, jakieś tam przedmioty, gdzie na końcu możemy wykupić przedmiot lub możemy go także nie wykupić. E, rodzaje leasingu. Mamy leasing bezpośredni, pośredni, leasing operacyjny, finansowy, leasing zwrotny i leasing konsumencki. Leasing bezpośredni i pośredni to są takie bardzo proste, bo bezpośredni to jest po prostu od razu rozmowa pomiędzy producentem a użytkownikiem. Leasing pośredni, gdzie jest jeszcze osoba pośrednia, która tutaj jest takim pośrednikiem pomiędzy stronami i ona załatwia tutaj te sprawy. Dalej mamy finansowanie leasingu operacyjnego, czyli na, na czasowym przekazaniu użytkowników dobra inwestycyjne. Leasing operacyjny i finansowy to są tak naprawdę bardzo podobne leasingi, tylko jest różnica między nimi taka, że w leasingu operacyjnym V A T rozkładamy na cały okres leasingu, a V A T przy leasingu finansowym płacimy tak naprawdę z góry. Czyli teoretycznie przy leasingu finansowym, gdy mamy jakąś tam opłatę wstępną, to mamy od razu dwie opłaty, bo za opłatę wstępną i za V A T, który trzeba spłacić z góry. Niektóre firmy odchodzą od tego, starają się po prostu wrzucić ten V A T w jakąś inną ratę, ale to niestety to trzeba całość spłacić z góry, on nie jest rozłożony. Dlatego leasing operacyjny jest bardziej, jest lepszy, bardziej proponowany przez firmy, czy też inne osoby, czy tam pośredników. Leasing zwrotny to jest leasing na finansowanie na własną maszynę. Najczęściej jest to trzymiesięczny, niektóre firmy robią także dłuższy, więc to jest wtedy na własną maszynę, czyli po prostu finansujemy własny samochód, który kupiliśmy w ciągu trzech miesięcy i możemy do niego zastosować tak zwane refinansowanie. A leasing konsumencki, zwany też prywatny, to jest leasing dla osób, które nie mają własnej działalności gospodarczej. Czasami jest po prostu dla nich korzystny, bo są po prostu tańsze, tańszy sprzęt.
Yy, dalej, zalety leasingu. Niewielkie zaangażowanie własnego kapitału, zazwyczaj dziesięć, pięć, dziesięć procent, może piętnaście procent własny kapitał, a reszta to jest rozkładane na raty. Optymizacja obciążeń podatkowych, tak zwana tarcza podatkowa i możliwość rozliczenia podatków V A T, czyli wliczamy po prostu ratę w nasze koszty i odliczamy potem podatek V A T, czyli te dwadzieścia trzy procent, dlatego zazwyczaj w leasingu mówimy głównie o kwocie netto, a nie kwocie brutto, bo te dwadzieścia trzy procent możemy sobie odliczyć. Podmioty leasingu. Leasingodawca, leasingobiorca, zbywający. Leasingodawca, czyli to ten finansujący, leasingobiorca ten korzystający, zbywający to ta osoba, która e, sprzedaje swoją, e, swój sprzęt leasingodawcy, żeby mógł korzystać z niego leasingobiorca. Do zalet leasingu trzeba jeszcze doliczyć to, e, różnicę między na przykład nim a kredytem jest też to, że ma tak zwaną możliwość wykupu, czyli wtedy możliwość sobie e, jak najwyższego wykupu, żeby po prostu rata była niższa, taka e, balansowanie. To jest takie też zaleta leasingu. Przedmiotami leasingu mogą być sprzęty różnego typu, z tabliczkami znamionowymi, samochody różne, samochody ze Stanów, mogą być to także nieruchomości, rzeczy wartości niematerialne, prawne, także szkolenia w formie rat. Jest to tak naprawdę jest prawie, możliwość prawie wszystkiego finansowania w leasingu. Zazwyczaj to się prosimy o jakąś tam specyfikację lub fakturę, żeby móc określić stawkę K S T i zobaczyć, w jakiej formie możemy to finansować. Dalej mamy uczestników leasingu. Jest to poręczyciel, towarzystwo ubezpieczenia, bo też trzeba, za, zawsze trzeba pamiętać, że trzeba ubezpieczyć e, dany przedmiot, dane auto, a poręczyciel to też osoba, która może jakby poręczyć, czyli poprawić sytuację leasingobiorcy, po, po że na przykład mamy firmę, która jest startupem, czyli tak nowa na rynku e, i jej zazwyczaj wkład własny wychodzi do dwudziestu do trzydziestu procent, a taki poręczyciel może jej poprawić, firma, która działa przynajmniej rok, może jej poprawić jej sytuację, na przykład zmniejszyć tą opłatę wstępną do dziesięciu procent. Ale trzeba pamiętać, że bycie poręczycielem też wpływa później na własne, jakbyś chciał wziąć finansowanie, to może wpłynąć na twoje własne, e, twój własny scoring i przez to troszeczkę czasami też tobie obniżyć e, twoją sytuację na rynku. Dobra, to by było na tyle. Dzięki bardzo. Zapraszam na kolejne filmy. Zostawcie łapkę w górę, komentarz yy, i piszcie, co jeszcze byście właśnie chcieli, żebyśmy wam opowiedzieli w formie finansowania. Zapraszam też na naszą stronę, nasz blog, nasze inne media. Cześć!